Robię kroki, żeby zgubić sens, uh. Pa, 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 pa. Piję wodę, żeby móc tańczyć cały dzień, ha, ha, buenos baila. Ona trzęsie dupą, no i tym mi zrobiła dzień, bella panna. Płacę peso, aby mieć jak jefe de cartel plomo plata. Jestem nic bądź, halo, buduję nam przyszłość. Myślę o Hiszpanii i o wyspach z moją chica Kenere. Częstują winem, no i margaritą z frytką. Myślę, że jestem łobuzem, kocham najbardziej bang. Bardzo nienawidzę przejść, ale jestem głodny, no więc idę sobie zjeść. Lodówa jest bardzo blisko, ale piwo chłodzi się, bo coś musi chłodzić ciało, gdy na dworzu cztery pięć jest. Pa, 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 pa. Robię kroki, żeby zgubić sens, uh. Pa, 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 pa. Piję wodę, żeby móc tańczyć cały dzień, ha, ha, buenos baila. Ona trzęsie dupą, no i tym mi zrobiła dzień, bella panna. Płacę peso, aby mieć jak jefe de cartel plomo plata. Robię kroki, żeby zgubić sens, uh. Pa, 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 pa. Piję wodę, żeby móc tańczyć cały dzień, ha, ha, buenos baila. Ona trzęsie dupą, no i tym mi zrobiła dzień, bella panna. Płacę peso, aby mieć jak jefe de cartel plomo plata. Wóz albo przewóz, rum jako deus, łacina podwórkowa, a ja myślę sobie czemu hej. Lecę na tym bicie tak jak prawdziwy kompadre. Wsiadamy se Ferrari, pierdolimy punkty karne, hej. Liczymy dwusetki, je mamy na zegarze, autostradach tych niemieckich. Moja alternatywa, mordo, mówię kochać pieski. Jak lecimy na plaja, to na celowniku pieczki. Yo, Hiszpania, Espaniola. Puk, puk, moja dola. Dzwonisz do prokuratora, żeby nie był tak surowy. Nie przebiegniesz maratona, mnie to gila ziomek, no bo biegam Diego Maradona. Twoja dzwoni do mnie, mówi, że się pali jak pochodnia. Odpowiadam jej, że chyba chora i ją boli głowa. Telefony bombarduje i to niby przyszła żona. Co? Robię kroki, żeby zgubić sens, uh. Pa, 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 pa. Piję wodę, żeby móc tańczyć cały dzień, ha, ha, buenos baila. Ona trzęsie dupą, no i tym mi zrobiła dzień, bella panna. Płacę peso, aby mieć jak jefe de cartel plomo plata. Pa, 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 pa.